Siemano, siemano! TV Pumaniano. Trzeba zajarać. A żeby zajarać, trzeba zdjąć maskę. O! Będzie zdecydowanie lżej i lepiej. No. Palić każdy może, trochę lepiej lub trochę gorzej. Witam Was serdecznie. Poraneczek, poniedziałeczek. O, 3 dni. Do czwartku 3 dni. No i napiętrza się u mnie atmosfera i obowiązki. Jakie dzisiaj plany? W ogóle to wstałem o 8 i nic mi się nie śniło. Dlaczego mi się nic nie śni w Białymstoku, tego to ja nie wiem. Kurde, jak ja muszę śmiesznie wyglądać tą maską. Boże. Dobra, może tak będzie lepiej. Dobra, jest, tylko mało powietrza przepuszcza. <laughs> Idzie się udusić na dłuższą metę. Jakbym tak szedł i gadał w masce, to bym się chyba udusił. Nic mi się, słuchajcie, nie śniło. Zawiodłem się, w Białymstoku nic mi się nie śni. Przynajmniej dzisiaj. Plan był taki, że kurde, lecę rano do DPD. Wysyłam te ostatnie podarunki dla losowo wybranych widzów. Potem lecę na pocztę, a potem, o kurde, jedzie policja. Trzeba stanąć z papierosem. Potem lecę, bo patrzył się na mnie, wiecie? Potem trzeba lecieć na jak to się nazywa? O kurde, wyleciało mi z głowy. O, nie chcę mandatu dostać. Potem trzeba lecieć jeszcze do Carrefoura. I potem już chyba wszystko by było załatwione. I wszystko mi się pogmatwało, bo przecież w DPD są takie kolejki, że nie idzie wystać i wyślę wasze paczki po południu, ale powinny i tak dojść na święta, więc teraz lecę na pocztę zobaczyć, czy są jakieś akuratne bombki. Jeżeli są, to ja wam je chętnie przedstawię. A teraz będę kończył, bo policja stoi tam, ja stoję tu. I tak sobie stoimy, się na siebie patrzymy. No ale ja muszę spalić. Przepraszam bardzo. I zakładam maskę. Zresztą bawią przecież. Także pozdrawiam serdecznie. Nie obsrałem się, bo jakbym się obsrał, to już bym nałożył maskę.
Pozdrawiam serdecznie. Pokażę wam, co na poczcie mogłem, dostałem, bądź może nic nie dostałem. Trzymajcie się.
Corpse hanging outside the farm for all to see.
Co wam powiem, to wam powiem, ale
Just another friendly reminder that you shouldn't really mess.
już mam rzeczy ogarnięte, paczki do was wysłane, do DPD. Pamiętajcie, przyjdą do was przesyłki DPD. To są ostatnie osoby, także zrobiłem, co mogłem dla moich widzów. Fakt, no wszystkich nie dam rady zadowolić, no nie jestem w stanie nawet technicznie by nie było to możliwe, finansowo też nie mam miliardów, jak ktoś wczoraj mówił na live'ie. I więc wszystko jest poogarniane, ale będziemy robić takie konkursy dla widzów. Widzę, że wam się to podoba i myślę, że warto też dawać coś od siebie, coś małego, jakiś drobny upominek. Ci, co dostali, to wiedzą, jak drobny to był upominek i jak bardzo zabawny. <clears throat> Także myślę, że od czasu do czasu będę robił taki konkursik z jakimiś takimi śmiesznymi, drobnymi upominkami. Ja już wszystko pozałatwiałem, więc co, no trzeba poogrywać wam gry. Nie ukrywam, <clears throat> zrobiłem dwa odcinki z Just Cause 4. Nie wiem, czy wam się spodoba, czy Just Cause będzie ogrywane. Zrobiłem to na próbę, zobaczymy po dwóch odcinkach, zobaczymy, jaka będzie oglądalność. Jeżeli będzie się podobać, będziemy kontynuować Just Cause 4 również, jak i Battlefielda, którego zaraz będę ogrywał tutaj na moim telewizorze. Będę go ogrywał, <clears throat> żeby coś... <coughs> Koronawirus czy grypa? Czy gruźlica? Będę dla was ogrywał, żeby mieć co wrzucić też z gierek dla miłośników i fanów gier. Także tak to wygląda, więc mamy trochę czasu do pogrania. Oczywiście, no niestety bombków nie było. Bombków nie było, ale pamiętajcie, no ja mam bombki. No było hasło, kto chciał, to przysłał, te bombki są, zawisną. No ale do środy jeszcze daleko, zobaczymy, jak to będzie. Także tyle, co z początku dnia, jeszcze nawet kawy nie piłem. I zobaczcie, to jest piwo. Nie uwierzycie, to jest piwo z wczorajszego lajta. Widzicie? Nawet go nie piłem już. Ja mówię, że ja piję piwo na lajtach, bo potem mi się go po prostu nie chce go już pić, bo nie mam takiej potrzeby i nie mam takiego parcia na piwo, nie? Także tak to wygląda. No i oczywiście dziękuję wczorajszym wszystkim widzom za uczestnictwo w jednym lajcie, jak i w drugim lajcie.
Dzięki za cierpliwość, bo przerwało nam w pewnym momencie. No niestety ten internet dużo, dużo pozostawia do życzenia, ale no ja nie jestem w stanie w bloku zrobić tym innego internetu. No po prostu nie jestem w stanie. Gdybym miał w stanie założyć tu światłowód, kurwa, już dawno bym to zrobił. Już dawno, dawno bym, kurde, naprawdę zlał ten Orange i po prostu bym zrobił światłowody, znaczy zrobił w sensie takim, że założył światłowody u siebie. No nie jestem w stanie, bo nie ma w bloku tu światłowodów i prawdopodobnie nigdy nie będzie. Bo raczej tutaj się nikt nie planuje zakładać światłowodów, ponieważ widocznie ludziom tu nie jest potrzebny tak szybki internet, jak dla osób, które z tego żyją. Żebrzą! Na kolanach stoją pod kościołem. Więc ja teraz szybko pozdrowię pierwszą top dziesiątkę, a jest to, nie ukrywam, <clears throat> był Adrian Żychlina na trzecim z tego miejsca, co pamiętam ostatnio, a teraz Adrian Żychlina na miejscu numer 1 i już wam mówię z jakim wynikiem. Z wynikiem, ja pierdolę, 148 zł ponem. Drugim jest Emil, trzeci są Kowalscy i potem Madzia i Piotr na czwartym miejscu, zacnym jakże i wspaniałym. Bardzo wam wszystkim pierwszej czwórce dziękuję. Jak widać, no, na akuratnych widzach można polegać i jest to dla mnie bardzo miłe. Kolejne miejsca to są, już wam mówię, czytam, nie oszukujmy się, Benjamin Hegel, oczywiście, że akuratny gość, Józek, Trotyl, Trotyla nie kojarzę, Krzysztof, o właśnie, zaraz co do Krzysztofa, Rafał Białystok i Irek. I to jest pierwsza dziesiątka, bardzo wam dziękuję. Tutaj jeszcze wpadł mi dzisiaj donate od Krzysztofa, 25 zł po odpaleniu OBS-a, także jeszcze raz bardzo dziękuję. Nie zniknął ten donate, wpadł ten donate, także no kurde, no ja pierdzielę, no z takimi widzami nie zginie ten kanał, no. Ale tak jak wielokrotnie mówię, to nie tylko ode mnie zależy, ale też zależy od widzów, czy chcecie oglądać te moje życie i moje losy, <laughs> czy ja jeszcze się powiążę ze szkolną, czy też nie, czy może wejdę w konszachty z majorem kiedyś, a może nie wejdę. Myślę, że warto oglądać, bo myślę, że może jeszcze się wiele dziać, a może zostanę sam, sam i będę nagrywał tylko idąc swoją ścieżką. Nigdy nic nie wiadomo, szkolna jest strasznie nieprzewidywalna. I tak jak tutaj ktoś mówił, że Krzysiek coś zahaczył, że on chce ze mną się godzić i tak dalej, no na obecną chwilę nie mam zamiaru się z Krzyśkiem godzić, poza tym ja się z nim nie kłóciłem, droga jest ta sama, jak i w jedną, tak i w drugą stronę. Więc ja tutaj nie rozrabiałem, nie będę klęczał pod bramką i prosił wielmożnego pana o to tylko, żeby mnie wpuścił za płot, żebyśmy się pogodzili, a za 3 dni będzie krzyczał, że jestem mu winien 10 albo 20 tysięcy i <laughs> że jestem ujem i mój ojciec żyje. Także słuchajcie, O kurna. Moim zdaniem nie ma to sensu na dłuższą metę, więc raczej tej zgody nie będzie. Ale jakie losy spotkają Szkolną? Nie wiadomo, jakie losy spotkają Szkolną. Tu naprawdę to jest wszystko nieprzewidywalne. No i oczywiście, no wspaniały, zacny film Majora. Jak widać, można się obyć i bez Jacka, gdzie Major nagrał no wspaniały, zacny film, gdzie Krzysztof błogosławi parę młodą, powiedzmy, parę młodą, która ponoć jedna z osób z tej pary cisnęła Majorowi, a Major umył jej samochód. Nie wiem, ile w tym prawdy jest, powtarzam to, co usłyszałem wczoraj na live'ie. I tutaj Krzysztof błogosławił i ja tak pomyślałem, wczoraj na live'ie też to mówiłem, dla tych, którzy nie widzieli live'a, czego jeszcze brakuje na Szkolnej? Były śmierci i zgony i trupiarze. Był też teraz już błogosławieństwo do ślubu. Czego brakuje? Porodu! Brakuje porodu, więc drogie pani, które nie wiem, czy szukają fejmu tam u Krzyśka, żeby się pokazać, bo nie wiem, co miał na celu pokazywanie się u Krzysztofa. No, <clears throat> mniejsza o większość, drogie panie, które są w zaawansowanej ciąży, które mają parcie na szkło, zapraszam w imieniu Krzysztofa na poród, na Szkolną. Krzysztof odbierze. <laughs> Krzysztof jeszcze ochrzci na koniec. Major będzie świadkiem, ojcem chrzestnym, więc wszystko pewnie będzie to robione kompleksowo. Także myślę, że jeżeli jakaś pani szuka bardzo takiego fejmowego porodu, myślę, że czym prędzej powinno. A jeszcze żeby to było w Boże Narodzenie, to by był to pewnie Jezus. Krzysiek by go ochrzcił Jezusem, bo urodził się w Boże Narodzenie. Także każda <laughs> pani, która jest chętna rodzić u Krzysztofa, ja w imieniu Krzysztofa zapraszam i jestem pewien, że przyjmie z otwartymi rękoma, jeszcze odbierze, tak jak mówiłem przed chwilką, i ochrzci na koniec. I żeby to jeszcze było w Boże Narodzenie, to już by był komplet u Krzysztofa, no już więcej chyba, nie wiem, może jeszcze nie było fabryki produkcji. Nie, narkotyki też przecież były. Były przecież narkotyki, a właściwie mąka sypana dla jego do torebek i wysyłana, czy tam nie wiem co, jakie substancje śmieszne, na które Krzysiek się nabrał, także chyba tylko nie było porodu. Ja Was teraz pozdrawiam, będę ogrywał, będę grał w gry, chyba nawet taki kanał jest, będę grał w grę, trochę ponagrywam dla Was, a jeżeli coś ciekawego się zdarzy jeszcze dzisiaj, to na pewno, na pewno, na pewno się odezwę. No, tak mi się wydaje, chyba to wszystko będzie. Nie? Nie sądzicie? Czy zamulać dalej? <laughs> Pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam serdecznie. Chyba nic mi nie umknęło uwadze. Trzymajcie się.